Hejka, słuchajcie, jestem aktualnie u rodziców i aktualnie skończył już się remont. Słuchajcie, mają nowe, piękne, śliczne mebelki, ale im zazdroszczę. Takie śliczne i tu z tyłu za mną też to mega fajnie wygląda, słuchajcie, no wow, wow, dobra robota, dobra robota. No wiecie, no trochę kasy dali, bo to były meble typowo na wymiar, ale naprawdę wygląda zajebiście. I fajnie się uwinęli, bo w sumie mamy 13. Oni byli o 8:30, to mam 9:30, 10:30, 11:30, 12:30, 4,5 godzinki. Wydaje się być naprawdę okej, bo trochę się martwiłem, że trochę będą tu siedzieć długo, a nie ukrywam, no ja mam swoje plany, bo dzisiaj was zabieram. Słuchajcie, zabieram was dzisiaj na konwój ciężarówek, który jest niedaleko Malborka, więc tam was zabieram. Więc do Malborka będę musiał się przyjechać i właśnie tak koło 13, 13:30 już chciałam gdzieś tam powoli wyjeżdżać, więc czekam na ojca, czekam na matkę, bo ojciec w pracy, matka, no mamę musiałam wysłać w pewne miejsce. <laughs> Miała dzisiaj takie zebranie swojego tam klubu, do którego należy, więc czekam, aż dostanę cynka, że mam po nią jechać. No i co, tak naprawdę mogą się już tu dzisiaj urządzać, ale mega się cieszę, sprawnie, szybko nawet poszło. Fakt faktem dużo śmieci jest, no ale no wiadomo, no trochę się tego zebrało, ale naprawdę super, naprawdę super to wygląda, więc ja jestem zajarany. No mega sztos, zaraz wam zrobię piękne przebitki, ale jest naprawdę sztosiwo, więc gratuluję rodzicom, brawo, dobra decyzja i no, ale droga była strasznie, niby nie było stać, ale może kiedyś się dorobię takiej pięknej kuchni, ale jest naprawdę prześliczna, o Jezus. Cudowna jest ta kuchnia. Ja nie mogę się napatrzeć, szczerze mówiąc. Nie mogę się na nią po prostu napatrzeć, bo jest naprawdę piękna. Więc robię wam przebitki, czekam na rodziców. No i jedziemy, jedziemy na wycieczkę. <laughs> Pokażę wam, jestem sam ciekawy, bo trochę obawiam się tego, że to będzie za ciemno, a mój aparat tak w ciemności on nie lubi być, żeby nagrywać, więc zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że jakieś fajne przebitki mimo wszystko wam zrobię. No dobra, to lecę wam pokazywać, jak te nowe mebelki finalnie już wyglądają.
Hejka, słuchajcie, przychodzę do was już pożegnać się na tym vlogmasie, słuchajcie, ale zanim się z wami pożegnam, to chciałbym tak troszkę podsumować to całe wydarzenie, na którym byłem, czy na tym konwoju Świętego Mikołaja i stwierdziłem, że troszkę o tym sobie pogadamy, bo słuchajcie, jestem trochę rozczarowany. Z tego, co słyszałem, Boże, teraz nie pamiętam, druga edycja? Chyba druga edycja? Bądź co bądź, no nie pamiętam teraz, jaka to była edycja, ale wiem, słuchajcie, że organizacja leży i kwiczy. Ja jestem Zszokowany w ogóle, jak to wszystko przebiegało, ten cały konwój. Ja myślałam, że te ciężarówki będą jeździć, wiecie, jakoś tak, nie wiem, wokół rynku, potem one zaparkują w jakimś takim, nie wiem, chociażby gęsiego nawet, czy coś. I tam był taki miszmasz totalny, że ja po prostu, jak ja to zobaczyłem, jak, nie wiem, czy to był burmistrz, czy wójt, czy ktoś jakiś tam, nie wiem, prezydent chyba nie, ale no odgarniał ludzi, popychał wszystkich, bo żeby zrobić miejsce dla ciężarówek, jakby gdzie była straż w tym miejscu? Znaczy strażacy gdzieś tam stali sobie, ten stanął, bo ten tu zdjęcia w ogóle, ja mówię, co to jest w ogóle za straż, która nie pilnuje jakby porządku tego całego wydarzenia. No powiem wam, że no byłem zaskoknięty, mówię, ej, o co tu kuźwa chodzi, nie? Nie dość, że słuchajcie, miejsce jest małe, bo to było, słuchajcie, ta cała akcja była prowadzona, bodajże to był chyba rynek, na rynku, no tam niewiele się ciężarówek mieściło. Potem one, wiecie, do tej ciężarówki musiały zaparkować, a więc to też dużo czasu zajmowało. Uważam, że ten konwój był taki bim bam bom z organizacją słabo. Nie wiem, czy oni się dogadywali z tymi ludźmi, jak oni wjeżdżają, bo tam były te takie dwa wjazdy na rynek, słuchajcie. I z jednej strony wjeżdżały, i z drugiej strony wjeżdżały. I na moje to powinno być tak, że jeden wjeżdża tędy, drugi tędy, jeden tędy, drugi tędy, tak żeby to jakoś miało ręce i nogi. A tak naprawdę tam był taki mistrz, ten trochę tu puszczał, ten zatrzymał, ten wpuszczał, zatrzymał, Nie, to było okropne. To było mega mocno niezorganizowane, niezaplanowane i uważam, że no w przyszłym roku powinni nad tym bardziej pomyśleć, bo ogólnie akcja fajna, fajne te ciężarówki, takie mikołajkowe, takie trochę świąteczne, tam lampeczki, a ogólnie koncepcja i pomysł fajny, chociaż uważam, że ciężarówki, które wyglądały, że tak powiem, najzwyczajniej, jakby miało, nie wiem, światełeczka i tyle, no nie powinny być dopuszczane do tego całego wydarzenia. Uważam, że powinno być takie właśnie, takie najlepsze, wychwycić z tych wszystkich zgłoszeń, bo z tego co wiem były zgłoszenia i oni się zatrzymali, bo była pełna pula i koniec. A na moje powinni właśnie egzekwować, załóżmy, nie wiem, zrobić, no nie wiem jak to wygląda dokładnie, ale no nie wiem, zrobić 3-4 tygodnie, załóżmy, że mogą się te ciężarówki firmy zgłaszać, wybrać spośród tych wszystkich tak naprawdę ciężarówek, te, które najbardziej się wyróżniają, nie wiem, wybrać 20 ciężarówek, które naprawdę są top of the top, że ludzie przyjadą i powiedzą, ja pierdolę, ale to jest piękne. A tak naprawdę połowa ciężarówek miała coś w sobie takiego świątecznego, ale połowa ciężarówek była taka zwykła, jakbym był na zwykły, nie wiem, truck show czy master trucku, tak trochę bez koncepcji tak naprawdę, no bo koncepcja było konwój Świętego Mikołaja, a tu połowa ciężarówek była ze światełkami, a połowa była taka po prostu zwykła. Najbardziej hit chyba dla mnie zrobiła ciężarówka chyba typu śmieciarka. What the fuck, jakby, przepraszam, ale no gdzie ona w takim miejscu? Znaczy, nie do końca tak, ale to tak wyglądało. Patrzyłam na tą ciężarówkę, bo mówię, Boże, serio? Śmieciarkę dali?
I ja mówię, no nie, no nie. I po prostu dla mnie, no słabo. Mega słabo, więc organizacja leży i kwiczy. Tak samo miejsca tam było też bardzo mało na tym rynku, no nie, to powinno być na jakimś takim podłożu, na jakimś dużym placu, na jakimś dużym parkingu, gdzie naprawdę te wszystkie ciężarówki się zmieszczą swobodnie, ludzie będą chodzili swobodnie, spokojnie, a my tak na początku to ja chodziłem tak ściaśnięty, że totalnie wow. Potem się trochę rozluźniło, ale jeszcze słuchajcie, ta kiełbasa za 20 ziko. Nie no, w szoku ja byłem. Wiecie co, poszedłem do Żabki, kupiłem sobie batonika, mówię, dobra, wypłacę 20 zł, bo oczywiście kartą nie można, nie? Nie można blikiem, nie można kartą, whatever. Taka Polska poszła do przodu. No oczywiście bardziej na tych jarmarkach tak naprawdę, na tych festynach, no jest z tym zawsze problem. Ale słuchajcie, no wypłaciłem te dwie dychy, poszedłem i stoję w kolejce i mówię, że chciałbym kiełbaskę z grilla i wiecie, no chlebek i keczupik i musztarden. Chociaż ja za musztardą nie przepadam, mówię, dobra, tam była taka, napisana była łagodna, mówię, dobra, wezmę. Daję dwie dychy, a ona mi reszty nie daje. Ja mówię, co jest kuźwa, nie? A potem pani mówi, nie no, kiełbaska z grilla 20 zł. Ja mówię, słucham? Jakby ja takie miałam, ja nie wiem, czy to dużo, znaczy, wydaje mi się, że to dużo, bo jak byłem na evencie z alpakami, bo jakby nagrywam to już po tym evencie, a ten event z alpakami zobaczycie już w czwartek, to tam zapłaciłem dychę i jakby ja to rozumiem. Dycha za kiełbaskę z grilla spoko, ale dwie dychy za kiełbaskę z grilla chlebem, który jest już taki, wiecie, czerstwy, taki już stary, przeleżały na tym wietrze. A, szkoda gadać. No ale zjadłem tą małą kiełbaskę, słuchajcie, popatrzyłam, co tam jeszcze mają. No nie do końca mi siadł cała impreza. Powiem wam tak, impreza się zaczynała o 15, ciężarówki wjeżdżały gdzieś tam 15 chyba 10, 15 7. No załóżmy gdzieś tam do 10 po trzeciej. I tak na dobrą sprawę już o czwartej chciałam wracać. Totalnie, już o czwartej uważałam, że nuda. Nuda i strata przejechania tej godziny trasy, ale mówię, dobra, fajne ciężarówki. Ponagrywamy, pochodzę jeszcze dookoła, się porozglądam tu i tam, tam i tu. I gdzieś tam właśnie przed 17, w sumie 16 chyba 30, 40 w sumie odjechałem już z tego miasta i pojechałem do Malborka, a w Malborku duże zaskoczenie, słuchajcie. Pojechałem do tego McDonalda oczywiście, bo stwierdziłem, że mam ochotę na drwala. Tym razem zamówiłem z żurawiną, choć trochę żałowałam, że nie z kurczakiem, bo lubię. Ale stwierdziłem, że chciałbym spróbować z żurawiną. Dobry, dobry, dobry z żurawiną, chociaż myślę, może ten kurczak by lepiej pasował. No nie wiem. Ale mniejsza z tym, słuchajcie, no z żurawiną był dobry. Wziąłem sobie tą kawkę właśnie piernikową, też była dobra. I obok McDonalda były te całe iluminacje. Mówię, o fajnie, do vloga się nagra, nie? No to więc tam jeszcze pochodziłem. Wypiłem sobie tą, wiecie, kawkę na spacerku jak byłem, więc kawka wypita, ponagrywałam, pokazałam wam, co tam ciekawego mają.
No i tak naprawdę już wracałem do domu, więc żeby tak podsumować ten całe wydarzenie, ten konwój świętego Mikołaja w Nowym Stawie, słuchajcie, no ja bym dał takie 5 na 10, jakby szału nie było. Mam wrażenie, że to wszystko było tak słabo oświetlone, mało miejsca, organizacja no leżała i kwiczała, płakała. Strażacy, którzy ostatecznie nawet nie wiedzieli, co mają chyba robić, chyba nie wiedzieli, jakie zadania są im przyznane, co mają robić na takim evencie, na takim wydarzeniu, więc no ogólnie mega, mega słabo. No szkoda, no mam nadzieję, że na przykład w przyszłym roku będzie to lepiej wyglądało, będzie to bardziej zorganizowane, bo na razie to jest po prostu katorga, katorga i przykro mi to. Powiem wam szczerze, było mi przykro, że tak to zostało zrobione. No moje, tak jak mówię, no powinno być tak, że jak te ciężarówki wjeżdżały już na rynek, pierwsza ciężarówka prawo, druga jedzie dalej. I załóżmy, nie wiem, pierwszy zjazd, druga ciężarówka w drugi zjazd, trzecia ciężarówka, pierwszy zjazd, wiecie, żeby to jakoś tak unormować. Te ciężarówki, wiecie, one się tam kolidowały, stały w korkach, bo gdzieś tam trzeba było się ustawić i tak dalej. Ludzie przeszkadzali. Nie, no ogólnie tragedia. Ludzie w ogóle też jak takie zwierzęta wchodzą pod te ciężarówki. Ja wiecie, stałam grzecznie gdzieś tam z boczku na chodniku. I tak mimo wszystko zostałam popchnięty przez tego prezesa, burmistrza, wójta, czy cholera wie kogo tam był. Też mnie gdzieś tam ręką macnął. Ale no okej, no spoko, no dla bezpieczeństwa wiadomo, no... Ale no ludzie do czasami odwalali tam takie rzeczy. Podsumowując, słuchajcie, no spodziewałam się czegoś lepszego, spodziewałam się lepszej organizacji, więcej ilości miejsc i tak dalej, a to było takie bim bam bum. To już chyba lepiej, bo tam jest taki ryneczek, jest taki rynek, po środku jest chyba muzeum albo centrum kultury, coś takiego. I dalej jest jakby druga część rynku, jakby tam się parkują samochody i tam było zdecydowanie więcej miejsca. I tam mogły się ustawiać te wszystkie ciężarówki dookoła i zrobić tak, że dookoła ludzie sobie spacerują, a z drugiej strony tego ryneczku jakby zrobić właśnie te całe, nie wiem, jedzonka, ciasta, jakieś sklepiki i tak dalej, no to by lepiej chyba już wyglądało, zrobić jakąś fajną scenę, tak, nie wiem, klimatyczniej, tak żeby było przestrzenniej, żeby ludzie mogli spróbować, a nie, Boże, ludzie z psami chodzili, ludzie na te psy nadeptali, no bo kurde nie widać, takie małe, ja mówię, Boże złoty, weźcie, i ja takie, weźcie tego psa na rękę, toż ten pies zaraz zginie w tym gąszczu tych ludzi, a wywalone, coś, Boże, co? Nie wierzę, nie wierzę w to, co widzę po prostu, więc no, ogólnie dużo ludzi, mało miejsca, bałagan, słaba organizacja, kiełbasa za 20 zł, skandal. <laughs> Nie, i żeby ona jeszcze była dobra, ona była taka zwykła, no nie, jeszcze ten chleb taki twardy, ja mówię, Boże, toż to się nie je. Masakra, masakra. No ale cóż.
To przeżyłem, słuchajcie, to moje. No tak jak mówię, no mi się tak średnio podobało, takie 5 na 10, mogło być to lepiej zorganizowane, fajne ciężarówki, tego nie mogę mówić, ale no uważam, że powinno być to lepiej ogarnięte i może za rok, jak tam jeszcze zawitam, to może faktycznie ta organizacja będzie zdecydowanie lepsza. A na dodatek tak jeszcze wam powiem, że jak się wjeżdżało do tego nowego stawu, wjeżdżało się do centrum, to te znaki, które tam były, była narysowana ciężarówka z Mikołajem i sobie myślałem, no dobra, no to jadę według tych znaków. 3 kilometry, zrobiłem kilometr, już pisało, że chyba 1 kilometr i nagle koniec, i nagle znaków nie ma. Wracam, w druga broszka i jadę, wiecie, z drugiej strony i na środku były 2 kilometry, dalej nic nie było, jakby what? O co chodzi? Jakby co? I dla kogo to było? Dla ciężarówek? Dla nas? To była droga do eventu? Czy to była droga konwoju ciężarówek? Jakby o co chodzi? Jezus Mariat. No nie, no załamany byłem. I ja mówię, to te znaki jak mnie tu prowadzą, bo ja na początku kierowałam się nawigacją, mówię, pojadę według nawigacji, no ale wiecie, trzeba było znaleźć parking i tak dalej, więc wyszło na to, że objechałam kółko. I mówię, no dobra, jadę po tych znakach, może tam gdzieś będzie jakiś duży, wielki plac parkingowy. No ale tabie prowadziło tu 3, 1 kilometr i nagle nic nie ma dookoła. Ja mówię, nie. Nie, po prostu cierpliwość się moja na tym skończyła, słuchajcie. Więc pojechałam według GPS-a, zaparkowałam gdzieś tam w blokach, poszedłem i tak jak mówię, no gdzieś te półtorej godziny i wracałam do domu, więc ogólnie zdecydowanie lepiej wyglądał truck show niż to całe wydarzenie, ten konwój Świętego Mikołaja, no niestety. No niestety, jednym słowem, totalnie słaba organizacja. No ale dość mojego narzekania, słuchajcie, ja już kończę tego vlogmasa. Mam nadzieję, że ten vlogmas mimo wszystko wam się spodobał. Zauważyłem, bo słuchajcie, mam zmontowany już cały, że więcej jest tych przybitek, tych ujęć niż tak naprawdę mojego gadania, dlatego się tutaj trochę rozgadałam, okej? <laughs> Dobra, kochani, ja uciekam, trzymajcie się do następnego vlogmasa. Już w czwartek, kochani, już w czwartek, on się już zaczyna montować, więc zapraszam was w czwartek, powinien się pojawić o godzinie 15. Więc ja uciekam, trzymajcie się, cześć. Pa, pa.